Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Joanna Brodzik martwi się słowami partnera. Co się dzieje z ich związkiem? Paweł Wilczak, 53 L. Mówi, kreska E zawsze jest spakowany i nic nie jest na stałe. Takie deklaracje bardzo martwi jego partnerkę, Joannę Brodzik, 45 L. Ampersand. Sytuacja między nimi jest ostatnio napita. Joanna Brodzik i Paweł Wilczak od dawna nie byli widziani razem. Aktor pracował od rana do nocy na planie filmu Pan T. To jego pierwszy po 7 latach zawodowej przerwy Y projekt. Przygotowania do roli tak go pochłonęły, kreska E coraz mniej czasu powica rodzinie. Na domiar złego, Paweł udzielił niedawno niepokojącego wywiadu dla magazynu L'Officiel. Nie mam kreska ony, odpowiada ostro, pytany o kobiety. Nie chcę te kreska si zgodzi z tes, kreska e rodzina oznacza poukładane kreska życie. To nieustająca pulsacja, ru kreska ne rzeczy mok si wydarzy, zastrzega. Gdyby nie kreska życiowe zobowiązania, wystarczy baby mu para trampek i walizka. ML, kreska E mentalnie to ja cały czas mam jeden walizk. Niech tam sobie stoi, przekonuje. Zawsze trzeba być spakowanym. Aktor nie tylko metaforycznie jest gotowy do drogi. Zapewnia beztrosko, kreska F ci najbardziej lubi samotne woja kreskę E. Podru kreska uj rodzinnie, ale jak mok to wyje kreska D kreska M sam, mówi i dodaje, kreska E od własnego bu kreska K woli te w bezosobowych pokojach. Jestem fanem hoteli. Uwielbiam je.
Bo jest tymczasowe, bo daj poczucie bezpieczeństwa. Jest azylem, miejscem wyciszenia i spokoju, wyznaje. Te słowa zaniepokoiły jego ukochan. Czy kreska by znudzi Bogo ich wspólne kreska życie i bycie kurem domowym, które tak zachwala rodzin za bo kreska późno, bo grubo po 40. Ho od blisko dekady jest związany z Joanną Brodzik, nie zdecydował psi poprosi o to RK, nawet gdy przyszli na wiat ich synowie, bliźniaki Jan i Franciszek. Asia nie miała najszczęśliwszego dzieciństwa. Wyniosłam z domu baga kreska dziecka z niepewnej rodziny, wychowywanego w baciwie bez ojca. To babcia i mama miały na mnie największy wpływ, kreska Ali Basi. Po latach gwiazda sagi nad rozlewiskiem pojedna Basi stat, ale trauma związana z porzuceniem przez bliskiego M-czyzn pozostała. O tym, kreska E w związku aktorskiej pary iskrzy, mówi się od dawna. Wisi nad nimi ogromny kredyt, który wzięli na kupno apartamentu, szkoba CH bobców te kreska kosztuje fortun. Joanna czasem chciałaby, by Paweł w większym stopniu brał odpowiedzialność za utrzymanie domu. W dodatku rola kreska życiowej partnerki, a nie kreska ony, zdaje się coraz bardziej jej ci kreska Y. Do roli ma zapewnić dzieciom stabilizacji, ale gdy syn pyta mnie mamo, jest smutna znak zapytania apostrof, mówi, tak. To sprawy do rozbych, ale ogarnie za chwilę apostrof mówi ba ostatnio z goryczasia. Czy uda im się dojść do porozumienia?